Cześć, witamy Was z naszego tarasu, gdzie właśnie powstaje nowa seria naszych filmików. Piszecie do nas często z zapytaniami na temat tego, jak sobie poradzić w Ameryce po przylocie, jak w ogóle się do wylotu do Ameryki przygotować i tak dalej. Dlatego stwierdziliśmy, że stworzymy dla Was taką mini serię krótkich filmików, gdzie będziemy opowiadać na różne tematy i będziemy się dzielić z Wami wiedzą, którą zdobyliśmy na własnym doświadczeniu. Oczywiście pamiętajcie, że nasze doświadczenie jest z północnej Karoliny, więc w każdym stanie może to wyglądać troszkę inaczej, natomiast my opowiadamy czysto subiektywnie z naszego punktu widzenia. Pierwszym tematem będzie przygotowanie się do wylotu do USA, czyli krótko mówiąc, o czym należy pamiętać przed wylotem do Ameryki. Zapewne każdy z Was przed wylotem gdziekolwiek robi mały research w internecie, sprawdza różnego rodzaju ceny, sprawdza, jak wygląda otoczenie, co się znajduje na miejscu i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że ceny, które podają w amerykańskich nie wiem, instytucjach, to są ceny, które nie zawsze będą odpowiadać temu, co zastaniecie, jak znajdziecie się już tutaj na miejscu. Oznacza to tyle, że wiele z tych cen ma swoje, powiedzmy, rabaty, które nie będą uwzględnione przy waszej osobie ze względu na to, że po prostu się do nich nie kwalifikujecie. I takimi na przykład, powiedzmy, zniżkami mogą być na przykład karty weterana, bycie absolwentem którejś z uczelni na przykład amerykańskich i tak dalej. To wszystko jest wliczane w internetowe ceny, natomiast kiedy już przychodzi co do czego, no to niestety, ale wy z tych promocji nie możecie skorzystać. Więc pamiętajcie o tym, że ceny, które widzicie na internecie, nie zawsze będą cenami, które wy będziecie mogli tutaj zapłacić. Najważniejszym tematem, jeżeli chodzi o wylot do Stanów Zjednoczonych, jest temat historii kredytowej, który wałkowaliśmy już tysiące razy. Mówiąc krótko, jeżeli chodzi o historię kredytową, nie macie jej w ogóle tutaj, więc nie istniejecie dla tego systemu. I nie jest to tak proste, jak to wygląda w Polsce, że historia kredytowa głównie wiąże się z waszymi zdolnościami na zaciągnięcie kredytu. Tutaj tak naprawdę kredyt ciągnie się za wami wszędzie, dosłownie wszędzie. Czy to zakładacie sobie rachunek na energię elektryczną, czy chcecie wynająć mieszkanie, czy na przykład kupić samochód, czy chociażby skorzystać z ubezpieczenia w jakiejś przystępnej cenie. Wszędzie zawsze będzie zapytanie o waszą historię kredytową. Jeżeli jej nie macie, niestety jest tak, że wszyscy biorą od was maksymalne stawki, więc kwoty, wracając do poprzedniego punktu, ubezpieczeń, które będziecie w stanie zobaczyć sobie na stronach internetowych, czy na przykład różnego rodzaju wynajmów, czy innych cen, mogą się w zasadzie znacząco różnić. Tak prawdę mówiąc, Ameryka żyje na kredytach i Jest tu dużo zabawnych anegdotek z tym związanych, ale o tym opowiemy jeszcze osobno, kiedy skupimy się tylko na historii kredytowej. Żeby w ogóle wasza historia kredytowa zaczęła istnieć, to potrzebujecie około 9 miesięcy posiadania kredytu albo karty kredytowej, z której regularnie korzystacie, którą regularnie spłacacie. Jeszcze jedna ważna kwestia odnośnie tych kredytów. Nie wszystkie banki, ale większość robi w ten sposób, że nie da wam kredytu za własne pieniądze, tylko będą od was wymagali wkładu własnego, więc musicie się przygotować na to, że pierwsza karta kredytowa to będzie tak naprawdę kredyt, który wy zasponsorujecie sobie ze swoich własnych pieniędzy. Chodzi o to, że banki w ten sposób sprawdzają, czy jesteście godni pożyczenia tych pieniędzy i czy mogą wam zaufać. I czy potraficie oczywiście korzystać z karty kredytowej i znacie się na jej zasadach. Taka historia kredytowa buduje się na karcie od 6 do 9 miesięcy i w naszym przypadku było to 9 miesięcy, kiedy nasze pieniądze zostały nam zwrócone, a bank przyznał nam kredyt z własnych pieniędzy, czyli jakby zaufał nam dopiero wtedy, więc no troszkę to trwa i trzeba o tym pamiętać, że jednak w większości banków będziecie musieli wpłacić własne pieniądze, zanim dostaniecie pieniądze od banku. W związku z tym, co powiedziałem przed chwilą, pojawia się kolejny punkt na naszej liście dzisiejszych tematów. Jest to tak zwana poduszka finansowa, tak to nazwałem. Generalnie chodzi o to, że warto mieć jakiś zapas pieniędzy, kiedy wyjeżdża się do USA, bo początki bywają dosyć kosztowne. Tym bardziej, że no niestety <laughs> zmieniamy złotówki na dolary i czasami no są to dosyć spore kwoty. Więc wracając do tematu historii kredytowej, jeżeli tej historii nie macie w ogóle, tak jak wspomniałem, będą od Was wszyscy żądali maksymalnych stawek i te stawki są naprawdę duże. Dla przykładu, jeżeli wynajmujecie mieszkanie, przynajmniej tu w Północnej Karolinie, bez historii kredytowej będziecie musieli zapłacić dwa depozyty, więc będziecie musieli zamrozić sporą sumę swoich pieniędzy. Pierwszy depozyt to tak zwany security, który będzie wynosił, w naszym przypadku to było około $300, a drugi security deposit to jest po prostu kaucja, czyli wysokość jednomiesięcznego, czasami trzymiesięcznego wynajmu tego mieszkania. Więc na dzień dobry, jeżeli chodzi o takie standardy w Karolinie Północnej, to tak z 1500 dolarów, nawet plus, trzeba liczyć na to, że zostanie zamrożone na przynajmniej ten początkowy okres, w którym będziecie wynajmować to mieszkanie. Dopiero później, kiedy będziecie zmieniać umowę, będziecie mogli te pieniądze odzyskać z powrotem, więc na jakiś czas niestety, ale one znikną z waszego konta. Tak samo rzecz ma się z różnego rodzaju rachunkami czy serwisami, które chcecie tutaj otworzyć. Na przykład internet, gaz, prąd i wszystko inne. Zawsze będziecie pytani o historię kredytową i zawsze będziecie pociągani maksymalnymi stawkami, jeśli tej historii nie ma. Kiedy my przyjechaliśmy do USA bez historii kredytowej, to za prąd zapłaciliśmy chyba $200 security deposit. To samo było z internetem.
Więc tak naprawdę kolejne kilkaset dolarów uciekło nam z naszego konta. To jeszcze nie był koniec. Kolejnym problemem jest samochód. Jeżeli przeprowadzacie się do dużego miasta i jest tam komunikacja miejska i tak dalej, to nie ma z tym problemu, ale Północna Karolina jest stanem, w którym niestety auto trzeba mieć, a nawet dwa. O tym, jak ważne auto jest w Północnej Karolinie, mówi jedna historia, którą przeżyliśmy na samym początku, jak tylko znaleźliśmy się w hotelu tutaj w Morrisville. Otóż jakieś 10 minut od naszego hotelu był Walmart, wielki amerykański supermarket i jako że nie mieliśmy nic do roboty, chcieliśmy się przejść spacerkiem, zrobić sobie jakieś zakupy, zobaczyć, jak to wygląda, zapoznać się z różnego rodzaju rzeczami i tak dalej, i tak dalej. Chcieliśmy się wybrać, ale nie wiedzieliśmy, czy możemy iść, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie było chodnika. Stwierdziliśmy, że nie jesteśmy pewni, czy nas ktoś nie weźmie na bok, nie wiem, jakiś szeryf nie przyjedzie i powie, że gdzieś autostradą chodzimy bokiem. Więc zapytaliśmy się pana w recepcji w hotelu, czy możemy iść sobie spacerkiem do supermarketu, mimo że nie ma chodnika. Na początku nas nie zrozumiał, więc spytał, o co wam chodzi. Powtórzyliśmy jeszcze raz bardzo dokładnie, co chcemy zrobić, na co on odpowiedział, ja nie wiem, bo my tutaj nie chodzimy. Także tyle jeżeli chodzi o Północną Karolinę i załatwianie spraw z tak zwanego buta. My zaraz po przylocie tutaj wynajęliśmy auto i to też jest ważna kwestia, bo ceny tych aut są naprawdę różne. Zanim zdecydujecie się wynająć auto zaraz po wylądowaniu i zrobić to na lotnisku, radzę wam, żebyście na spokojnie wzięli Ubera do domu, do hotelu i tam zrobili szybki research, jeżeli chodzi o strony internetowe partnerskie z wypożyczalniami samochodów, ponieważ są naprawdę mega oferty i dla przykładu my wypożyczyliśmy auto sedana, które kosztowało nas bodajże 15 dolarów za dzień, gdzie na lotnisko pójdziecie i za to samo auto zapłacicie 60 dolarów, więc warto o tym pamiętać, bo to są jednak dużo niższe koszty i na pewno przyda wam się dodatkowe parę dolarów w kieszeni. My za swój samochód, który wynajęliśmy na miesiąc czasu, zapłaciliśmy około 500-600 dolarów i wszyscy byli zaskoczeni, że to jest tak niska kwota. Więc naprawdę gorąco polecamy zrobienie sobie researchu na miejscu i na spokojnie znalezienie samochodu na ten początkowy okres. Później niestety samochód trzeba kupić. Generalnie kupno samochodu w Stanach jest mega proste. Jest to praktycznie jak spacer po bułeczki do sklepu, ale są pewne problemy z tym związane. Oczywiście, jeżeli macie odłożone pieniądze, możecie samochód kupić za gotówkę i nie ma żadnego problemu. Są też inne opcje, na przykład można wziąć kredyt na samochód, ale tak jak wspominaliśmy wcześniej, bez historii kredytowej będzie to dosyć drogie dla Was. Dam Wam przykład. Z dobrą historią kredytową możecie kupić samochód, powiedzmy X za 200 dolarów miesięcznie. Bez historii kredytowej on będzie kosztował prawie 400 dolarów. Więc takie są różnice, jeżeli chodzi o posiadanie historii i nieposiadanie historii kredytowej. Tak, żebyście mogli sobie to lepiej zobrazować, powiem Wam, że na początku oprocentowanie roczne za kredyt samochodowy może wynosić nawet ponad 20%. Podczas kiedy na przykład kupując samochód z salonu z dobrą historią kredytową możecie mieć Ten kredyt o wartości oprocentowania około 1%. Inną popularną opcją finansowania auta jest leasing. Jest to tutaj bardzo popularne, działa to na mega szeroką skalę i w zasadzie w Północnej Karolinie, w naszym otoczeniu, mało kto jeździ samochodem, który nie jest wzięty w leasing. Powody są proste. Jeżeli macie dobrą historię kredytową, to płacicie bardzo niskie raty leasingowe i co 2-3 lata możecie ten samochód wymieniać na nowy model, więc to też jest powód, dla którego Amerykanie tak o samochody nie dbają. Jednak w kwestii leasingu jest ten sam problem. Jeżeli nie macie historii kredytowej, to będziecie za niego bardzo dużo płacić i trzeba też pamiętać, że przy leasingu zwykle trzeba brać maksymalne ubezpieczenie na samochód, które również mnóstwo kosztuje, a jeżeli nie macie historii kredytowej, to zgadnijcie co. Jest jeszcze jedna alternatywa, o której słyszeliśmy i która wydaje nam się całkiem rozsądna. Mianowicie jest to wzięcie kredytu w Polsce. W banku, w którym macie dobrą historię, który da wam kredyt na bardzo dobrych warunkach, który nawet zamieniony na dolary będzie dosyć komfortowy do płacenia. Myślę, że na pierwszy odcinek to by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Jeżeli chcielibyście usłyszeć informacje na temat innych aspektów związanych z wylotem do USA czy związanych z życiem w USA, to również dajcie znać w komentarzach. Będziemy na wszystko odpowiadać, będziemy kleić nowe filmy, stworzymy z tego serię, która mamy nadzieję będzie Wam kiedyś bardzo przydatna. Dziękujemy Wam za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.